Agat. Agaty są piękną odmianą chalcedonu. Dają ochronę, zapewniają równowagę i pewność siebie. Wzmacniają ciało i ducha, dodają delikatności, mądrości, wrażliwości, oddalają troski i niepokoje. Agat w tradycji ezoterycznej ma ogrom właściwości dobroczynnych. W starożytnym Egipcie z agatu wyrabiano posążki bóstw i przypisywano im magiczne właściwości. Wyrabiano z niego amulety, a także cenne pieczęcie. W starożytnej Grecji i w renesansie talizmany z agatu zalecano przede wszystkim mówcom, politykom, adwokatom. Wierzono bowiem, że jest w nich zaklęty dar pięknego wysławiania się. Tworzono z agatu amulety chroniące zdrowie i życie. Ponadto agat uśmierza stany gorączkowe, wspomaga w dolegliwościach żołądka, pomaga przy bólach głowy, łzawieniu oczu, pomaga w chorobach oczu, słuchu, w kłopotach z oddychaniem, wzmacnia układ immunologiczny oraz organy rozrodcze. Pomaga przy epilepsji, lunatykowaniu, pomaga przy alkoholizmie, pomaga w meteopatii, uspokaja skołatane nerwy, łagodzi depresję. Pomocny przy niedoczynności tarczycy, łagodzi ukąszenia owadów, poprawia dar wymowy, zapewnia spotkania i kontakty z przyjaznymi osobami, wzmacnia pozytywne nastawienie do ciała, buduje dojrzałość umysłową. Agat jest kamieniem miłości, zapewnia wierność. Kamień ten jest dobrze dawać w podarunku kochanym osobom, w przekonaniu, że rozbudzą lub umocnią wielką miłość. Jest to dobry kamień dla rodzin, aby żyły w zgodzie. Amulet chroniący zdrowie i życie. Agat chroni osobę, która go nosi przed ignorancją, czyniąc ją poważną i zrównoważoną. Wzmacnia serce i daje nową odwagę. Jest kamieniem dla zranionych dusz. Daje spokój, oparcie, odwagę, stałość w reprezentowaniu na zewnątrz swoich interesów. Agat biały. Agat biały reguluje zaburzenia układu hormonalnego, niedoczynność tarczycy, działa wzmacniająco na organy rozrodcze, zwiększa możliwości intelektualne, pomaga rozproszyć strachy, dodaje odwagi potrzebnej do odnoszenia sukcesów, powodzenia życiowego, stymuluje kreatywność, daje odwagę do obfitości. Agat biały noszony przy sobie chroni przed zagrożeniem fizycznym, jak i wampirami energetycznymi.
Jest to kamień ochronny dla kobiet ciężarnych. Agat błękitny. Agat błękitny jest to wspaniały kamień leczniczy. Jego delikatna energia uspokaja i wnosi harmonię umysłu. Pomaga w wyrażaniu swojego zdania i uczuć bez strachu, bez obawy przed odrzuceniem. Agat błękitny otwiera czakrę gardła, co pomaga w lepszej komunikacji z ludźmi, a także w połączeniu z duchowym przewodnictwem wyższych sił. Nazywany jest kamieniem dyplomatów, ponieważ ułatwia takie wyrażanie się, żeby inni usłyszeli i zrozumieli. Polecany jest dla wykładowców, nauczycieli, osób, które w pracy przemawiają publicznie, dla ludzi nieśmiałych i odczuwających tremę. Jest to doskonały kamień na poprawę relacji z dziećmi. Dla mężczyzn na zaakceptowanie swojej delikatności. Wskazany dla dzieci i młodzieży z nadaktywnością i trudnościami w skupieniu uwagi. Równoważy emocjonalnie i harmonizuje ich reakcje. Pomaga na stres, zahamowania, na poziomie fizycznym na choroby gardła, uwalnia od potrzeby martwienia się, zachęca do cieszenia się życiem i pozytywnego spojrzenia na okoliczności, w jakich człowiek się znalazł. W medytacji i rozwoju duchowym łączy z energią wyższego ja, tą częścią świadomości, która ma wpływ na kształtowanie rzeczywistości i manifestowanie najgłębszych, najskrytszych pragnień. Ułatwia kontakty z przewodnikami duchowymi. Agat brazylijski. Agat brazylijski jest kamieniem wspomagającym sukces w posługiwaniu się wahadełkiem, różdżką i we wróżeniu. Przez szamanów z Ameryki Południowej jest uważany za narzędzie podróży do innych światów. Chroni i dodaje mocy podczas tworzenia wizji, otrzymywania informacji pozazmysłowych i wchodzenia w głęboki stan medytacyjny. Agat czarny. Agat czarny pomaga w opanowaniu samotności, strachu, w pokonywaniu własnych wad. Działa na uspokojenie w okresach podwyższonego stresu. Zabezpiecza przed pechem, dodaje odwagi, wzmacnia siłę przetrwania w trudnych czasach. Agat dendrytowy. Agat dendrytowy, zwany kamieniem obfitości, zapewnia w każdej dziedzinie życia tę obfitość. Obfitość w biznesie, Tworzy przyjemną atmosferę, pomaga czerpać radość z każdej chwili. Tworzy więź z naturą, daje oparcie w chwilach niepewności i walki, stabilizując emocje. Pomaga iść przez życie zgodnie z tradycją i własnymi korzeniami. Delikatnie niweluje choroby spowodowane brakiem równowagi, rezonuje z naczyniami krwionośnymi i układem nerwowym, przywracając ich prawidłową pracę. Agat drzewny. Agat drzewny doskonale wzmacnia osobowość poprzez pracę nad sobą, wspiera osoby przechodzące terapię, ułatwia i wzmacnia medytację, rebreathing, wspomaga osoby wychodzące z nałogów, wspomaga tych, którzy pracują nad swoim charakterem, wzmacnia intencję robienia codziennych kroków, aby uzyskać trwałą zmianę zachowania. Pomaga zachować nastawienie optymistyczne. Sprzyja ugruntowaniu w rzeczywistości fizycznej. Ułatwia dostrzeżenie własnego cienia tej części osobowości, która sabotuje pozytywne zamierzenia i niweczy wysiłki. Agat drzewny rezonuje z oczyszczającą energią fioletowego płomienia. W łagodny sposób przywraca właściwy kierunek działań, oczyszcza na poziomie duchowym z poczucia winy, pretensji do ludzi, wstydu, zazdrości i innych destrukcyjnych emocji. Skłania do tego, aby przestać winić innych za swoje niepowodzenia i spojrzeć obiektywnie na siebie. Agat mleczny. Agat mleczny jest doskonały na astmę, katar sienny, alergię, przeziębienia, grypę, obniża gorączkę, problemy z ukrwieniem, zimne stopy i ręce, w zaburzeniach układu nerwowego, epilepsji, w reumatyzmie, w opuchliźnie kończyn, w złamaniach, bólach pleców, kończyn, u meteopatów, w wyczerpaniu organizmu, zaburzeniach wzrostu, zapaleniach pochewki ścięgien, problemach z tkanką łączną, w bólach. Agat mszysty. Agat mszysty przez Indian był uważany za kamień mocy. Używano go do wzmacniania siły wojowników i zabezpieczania przed wrogiem. W dzisiejszych czasach ten kamień poleca się ludziom o niskim poczuciu wartości i ludziom poszukującym pracy, szczególnie takim, którzy boją się rozmów kwalifikacyjnych. Działa korzystnie na oczy, najlepszy na cukrzycę, przeciwdziała nerwowości, bólom kolan. Uzdrawia kolana. Może być to mentalna przyczyna, że kolano Dobrze nie pracuje. Kolana najczęściej były obtłukiwane przy nauce chodzenia. Cała pamięć emocjonalna typu niezdara, głupek pozostaje w kolanach. Kolana mają również ważne centra energetyczne, ważne czakramy, które są bardzo otwarte. Agat mszysty zielony i różowy. Agat mszysty przyciąga bogactwo i obfitość, daje siłę przebicia, zwiększa skuteczność działania w każdej dziedzinie, daje wzmocnienie na stresy, ułatwia komunikację, łagodzi depresyjne myśli, poprawia samoocenę, uwypukla zalety charakteru, dodaje optymizmu. Na poziomie duchowym odnawia duszę, pozwala zobaczyć to, co jest niezauważalne. Pozwala zobaczyć piękno we wszystkim, czego się doświadcza. Agat mszysty niebieski. Agat mszysty to kamień ściśle związany z naturą w świecie przyrody. Z ziarenka wyrasta roślina, energia agatu mszystego pomaga przekształcić pomysł w zamiar i czyn, aby wydał kwiaty i owoce. Medytując z agatem mszystym, warto wyobrazić sobie ukończony projekt i wpisać ten obraz w kamień, aby potem, noszony przy sobie, pomagał w realizacji. Agat mszysty to kamień manifestacji. Pomaga przekształcić marzenia w rzeczywistość, utrzymywać wewnętrzną wizję, wiarę i pewność, że to, co planujemy, jest możliwe do wykonania. Agat Turritella. Agat Turritella to kamień ochronny. Jego energia uczy, że prawdziwe bezpieczeństwo to pozbycie się uporczywych myśli o potencjalnych zagrożeniach. Otwiera człowieka na komunikację ze światem roślin i zwierząt. Ułatwia przechodzenie przemiany, zwłaszcza jeśli chodzi o zmianę wzorców myślowych, co wymaga wielu prób i starań. Daje poczucie, że niezależnie od wyniku zawsze jest się osobą wygraną. Daje siłę przetrwania, a w niektórych przypadkach energię, żeby wygrać w trudnej sprawie. Agat Turritella zwany jest też agatem muszlowym. Pomaga znaleźć właściwe rozwiązanie, wspomaga przy sklerozie, przynosi pieniądze i zdrowy stosunek do finansów. Agat ognisty. Agat ognisty, jak sama nazwa wskazuje, jest ściśle związany z żywiołem ognia. Wzmacnia siłę życiową, energię i pasję na różnych poziomach. Sprowadza na ziemię tych, co błądzą w chmurach. Zachęca do doświadczania życia w pełni, również na planie fizycznym. Stymuluje pierwszą, drugą i trzecią czakrę. Pomaga w podejmowaniu decyzji. Sprzyja działaniu i realizacji celów. Wyzwala naturalną kreatywność i ekspresję. Wyzwala naturalną kreatywność i ekspresję duszy.
Podnosi poziom energii fizycznej i seksualnej. Pomaga wyjść z letargu, apatii i tendencji depresyjnych. Agat różowy. Agat różowy wspomaga zrozumienie i miłość pomiędzy rodzicem a dzieckiem. Polecany jest dla osób o sztywnych poglądach, aby byli bardziej elastyczni. Wspomaga jasnowidzenie, pomocny w channelingu. Agat wstęgowy. Agat wstęgowy ma działanie podobne do innych agatów, ale jest bardziej subtelny. Zalecany dla mężczyzn. Pobudza uczucia i fantazję. Agat z Botswany. Agat z Botswany daje dużo siły. Wspomaga w schudnięciu. Należy dodawać do wody razem z kryształem górskim i po prostu pić tę wodę. Wyzwala kreatywność, chroni kobiety w ciąży oraz matki. Pomaga rzucić palenie. Działa uspokajająco w sytuacjach stresowych. Daje poczucie siły i odwagi. Stabilizuje pracę hormonów. Dodaje się go do mieszanki hormonalnej. Agat zebra. Agat zebra to kamień o energii bezpieczeństwa i niezależności od wpływów zewnętrznych. Na poziomie duchowym agat zebra równoważy i stabilizuje aurę człowieka. Zmniejsza napięcia, pomaga w osiągnięciu wewnętrznej równowagi, wspomaga nietypowe sposoby myślenia, poleca się w sytuacjach wymagających znalezienia prostego, cudownego rozwiązania. Agat zielony. Agat zielony ma wszystkie właściwości wszystkich agatów, ale w szczególności pomaga w ugruntowaniu i stabilizacji emocjonalnej, w podejmowaniu decyzji, w rozwiązywaniu konfliktów, sporów, w trudnych sytuacjach, w wytrwałości, dodaje odwagi, wzmacnia odporność na stresy, sprzyja elastyczności w myśleniu i otwarciu na różne opcje. Dziękuję Tobie serdecznie za uwagę. Jeśli choć trochę temat Ciebie zainteresował, to ogromnie się cieszę. Ciąg dalszy oczywiście nastąpi i opowiem wkrótce o właściwościach mojego ulubionego kryształu. A tym kryształem będzie akwamaryn. Do usłyszenia.